Powiedział Abba Teodor ze Sketis: przychodzi jakaś zła myśl, sprawia niepokój i zabiera mi czas, nie doprowadza mnie aż do zgrzeszenia czynem, ale zatrzymuje mnie na drodze do cnoty. Człowiek czujny jednak otrząsa się z niej i wstaje do modlitwy. Wszyscy zawsze mieliśmy ten kłopot i mieć go mamy. I mieć go będziemy do końca, prawda? Te ciągle jakieś myśli, które przychodzą zupełnie nie wiadomo skąd, przez jakieś skojarzenia i tak dalej. Nawet nie grzeszne, ale zupełnie nie na temat. No, człowiek czujny otrząsa się z tego. No a jak nie jest czujny, to po 5 minutach, gdyby tak chciał napisać w krótkich słowach historię tego, o czym myślał, to by musiał przytoczyć z 5 rozmaitych książek od dzieciństwa zaczynając, plus jakieś obrazy z najnowszych przeżyć i nie wiadomo co jeszcze, litania byłaby taka długa. Bo to tak leci w naszych myślach. Człowiek czujny jednak otrząsa się z tego i wstaje do modlitwy. Jeden prędzej, drugi później, ale otrząsa się z tego. Dopiero jak człowiek zasypia, to może tak puścić się całkiem na falę, że tak powiem, swoich skojarzeń i zasnąć nad nimi.